Pani Aniu, jak wrażenia po wczoraj wizycie w Instytucie Pamięci Narodowej? Czego Pani się nowego, szokującego dowiedziała na temat inwigilacji Pani?
Dowiedziałam się dokładnie, nie, właśnie nazwisk nie spotkałam, ale spotkałam nowego TW Marcin, który bardzo dokładnie w Legnicy mnie pilnował, ilustrował.
Nowe nazwiska może jakieś?
Ja tam była w wielkiej konspiracji na spotkaniu z Krystyną Sobierajską, bo ona przyjechała z Norwegii. I naprawdę to było takie konspiracyjne moje spotkanie. I zdawało się, że nikt o tym nie wie, a bardzo szczegółowo opisane jest właśnie w tych materiałach niejaki Marcin. No więc nie jest jeszcze zidentyfikowany. Nazwiska ubeków już teraz mamy. Podają mnie tylko data urodzenia, imię ojca, żeby nie powtarzało się, załóżmy, że jest dwóch takich. No więc to mają mnie przygotować. Ale jest wszystko spisywane było od roku 70 któregoś, tam od Wolnych Związków Zawodowych. Znalazłam dokument, moje spotkanie u Dominikanu, kiedy ja mówiłam o Kowalczykach. I bardzo mi zależy na tym dokumencie, bo jakoś tak to nam potem umknęło, zapomnieliśmy. Ja w ogóle zapomniałam o Kowalczykach. I dlatego ten dokument mi teraz może pomoże na umurowanie tablicy dla Kowalczyków, może jakieś odszkodowanie czy odznaczenie tym ludziom trzeba dać, bo przecież to, co oni zrobiło, to była wielka rzecz. My wydaliśmy takie oświadczenie odnośnie Kowalczyków i w oparciu o to oświadczenie, my to ja mówię, Andrzej Gwiazda i ja, w oparciu o to oświadczenie będziemy chcieli podkreślić właśnie ten czyn, bohaterski czyn Kowalczyków. Ja udzieliłam wywiadu dla Opola właśnie na ten temat, ale dziennikarka, która rozmawiała ze mną, to mówiła, no przecież oni są terrorystami. Ja mówię, proszę panią, kto był terrorystą? Ile ludzi zginęło przy wysadzaniu tej auli? Nikt nie zginął. A ile zginęło przy masakrze grudniowej? No kto jest terrorystą? Jeżeli będziemy pod tym kątem prowadzić rozmowę, to kończymy. Nie wiem, jak ta audycja wyglądała, ponieważ ja nie miałam sprawdzianu, ale teraz będę chciała więcej śmietanki dolewać. Będę chciała jednak, ale i panu też. Będę chciała coś zrobić, dlatego już się zwróciłam do Rady Miasta poprzez radnego, no i czekam teraz, jaką mi przyniesie wiadomość na ten temat. Także poza tym akta sądowe dotyczące murowania mojej tablicy pod kopalnią Wujek. To jest bardzo ważne dla mnie, więc prosiłam, żeby skserować całość. Moje sprawy, dokumenty odnośnie paszportu. Jak tutaj miałam zakaz poruszania się po wszystkich krajach tych bloku sowieckiego. No a potem zostało już to odwołane, w 1981 roku odwołane, no i mogłam pojechać.
Także jest wszystko bardzo dokładnie spisane. Także jeżeli ktoś mówi, że to są fałszywki stworzone, to ja przynajmniej u siebie nie spotkałam ani jednego fałszywego dokumentu. Natomiast bardzo dokładnie, bardzo skrupulatnie spisane każdy mój krok, każdy mój ruch, każde moje słowo. <coughs> I to pozwala mnie po prostu przypomnieć, bo pamięć ludzka jednak jest zawodna. A tu są dokumenty, które należy oprzeć o tych dokumentach. Dostałam taką informację, że jeżeli coś nie będzie się zgadzać, to ja mam prawo wnieść poprawkę. Czy to coś, prawda, za dużo było tam, czy czegoś za mało, to to IPN będzie uwzględniał. Ale jak do tej pory, no dopiero jak ja to dostanę, to dokładnie przeczytam, bo jak ja zobaczyłam akta sądowe Katowice, to już w ogóle nie przeglądałam, bo to aż szkoda było. Kryptonim Anna, cała teczka to jest Anna. To dotyczy mnie, też tego nie czytałam, tylko powiedziałam, żeby to wszystko mi skserowali. Dopiero jak będę miała w domu, dokładnie to przestudiuję i ja uważam, że trzeba zrobić z tego użytek. Naszym zadaniem jest jednak ujawnić wszystkich agentów, żebyśmy wiedzieli, kim oni są, bo mówi się o odnowie, o III Rzeczpospolitej. Zbudowaliśmy Trzecią Rzeczpospolitą. Jaka ona jest? O jakim oparciu? Przecież mamy Trzecią Rzeczpospolitą, ale w oparciu o tych ludzi, o ten system, o ten rząd, który był w PRL-u. Z prezydentem miast państwa III Rzeczpospolitej jest pierwszy sekretarz PZPR Jaruzelski. I wszyscy inni aktywiści są nadal aktywistami. I dostali teraz mianowaniem, zostali przez Wałęsę na generałów. No więc to jest fikcja, to nie jest wolne miasto, wolne państwo i prawo, państwo prawa. Jeżeli przedtem nie wolno było się spotykać, śledzono mnie, każdy mój krok i prześladowali mnie, to dzisiaj w trzeciej RP, właściwie to już czwartą budujemy, młodzieży nie pozwalają ze mną się spotkać. To znaczy mnie nikt nie dyskryminuje, tylko nie dopuszczają <laughs> młodzieży. Umówiona jestem w Raciborzu, w Domu Kultury i na 10 minut przed spotkaniem młodzież już jest przygotowana, przygotowali pytania, jakie mają mnie zadawać, przygotowali swój taki patriotyczny program. Przychodzi telefon
Z władz miasta pewnie.
od burmistrza, nie burmistrza, czy burmistrza?
Tak. Albo prezydenta miasta, albo...
Nie, od burmistrza, że nie wolno się spotkać. I młodzież z opuszczoną głową musiała wyjść. Nie dopuszczono do spotkania z Cenckiewiczem w Opolu w tym samym czasie. W ratuszu odmówiono dom kultury. Nie ratusz, odmówiono ratusz, ale spotkali się w restauracji. W Głuchołazach zapewniony był dom spotkanie, Dom Kultury, w ostatniej chwili odwołano. Co to jest? O czym to? O czym my mówimy? To jest wolna Polska? Kto to zakazuje?
Przecież nie ma Hitlera, nie ma Stalina, prawda? Ale jest 3000 ludzi przeszkolonych z MSW, którzy byli negatywnie zweryfikowani przez Macierewicza. Przeszkolono ich w Woroszyłówce, czyli w Moskwie. I gdzie ich ulokowano, jakie dano im zadanie, nie wiemy. I dzisiaj mówię, że Polacy nie umieją korzystać z wolności. Co to znaczy nie umiemy korzystać? Po prostu nie mamy tej wolności. Ojciec Święty mówił, Jan Paweł II, nie wolno z wolności robić fikcję, a to jest fikcja. I dlatego naszym zadaniem trzeba jednak tą prawdę upowszechnić. Dzisiaj właśnie nie mogę pogodzić się z tym, że ci, którzy najbardziej domagają się prawdy, to zakłamują tą prawdę, chcą zakrzyczeć tą prawdę. Kim jest Wałęsa? Nie wolno ujawnić, że Wałęsa jest zdrajcą, bo będzie więcej szkody jak pożytku z tego. To znaczy, dla kogo będzie szkoda? Kto nam nakazuje, żebyśmy zdrajcę uważali za bohatera? Thatcher? Czy królowa angielska? To proszę bardzo, niech ona przyjmie jego na swój dwór i jego czci. Ale my powinniśmy królowej angielskiej powiedzieć, kim jest Wałęsa, nie ona nam. Bo przecież ona jego nie zna, ale my znamy. <coughs> I dlatego musimy zrobić porządek, ale w tej chwili no jakoś tak się utarło, że nie mamy nic do powiedzenia. Sejm zamieniono na taki tandetny cyrk i nie można poskromić tych ludzi, którzy są wulgarnymi słowami, posługują się i w ogóle nie ten temat, jaki powinien w Sejmie panować. Więc ja nie wiem, co to zrobić. Ja nie wiem, jak należy postąpić, bo ja myślałam, że powinniśmy my jako wyborcy napisać jakiś memoriał do Sejmu, do prezydenta i przywołać ich do porządku i taki Palikot nie powinien w ogóle zajmować miejsca w Sejmie. Tam nie może być takich wypowiedzi i takich czynów i takich gestów, jakie prezentuje Palikot. Ale jak przeczytałam Golicyna, to było dużo wcześniej przygotowane, więc ja nie wiem, jak to można zrobić. A ile ludzi o tym wie? Jest dezinformacja. Ja powiedziałam, dezinformacja w naszym życiu. Ja jeszcze nie rozmawiałam z Morawieckim na ten temat, ale pozbawiłam jego zabierania głosu w jakiejkolwiek spotkaniu, jakie ja organizuję. I ostatnie, jakie było w Sejmie 7 września, to było na wysokim poziomie spotkanie, czyli stulecie Wolnych Związków Zawodowych. Udało mi się przy pomocy PiS-u to zorganizować i on już nie próbował zabierać głosu. Od 2003 roku, kiedy on zabierał głos, <coughs> niby, zapraszałam jego, niby jest opozycjonista, niby jest prawicowiec, niby jest po tej samej stronie co my. Robimy takie przed Referendum, sympozjum zorganizowała przeciw Unii Europejskiej, a on zabiera jako ostatni głos i za Unię Europejską. Na szczęście, że tam byli ludzie, którzy, ja by sobie nie poradziła z tym, ale byli ludzie naprawdę mocni, o mocnym głosie i po prostu wygwizdali go, odebrali mu głos. Powiedzieli: panie towarzyszu Morawiecki, wam jest bliżej do Jaruzelskiego jak do Anny Walentynowicz. No i on musiał jednak skończyć. Natomiast zabierał głos, potem ja miałam sympozjum w Krakowie, już nie wiem jakie, to kolejne, bo już dużo już zorganizowałam. I on przychodzi znów, jako ostatni zabiera głos. Właśnie to jego wypowiedź, ta ostatnia, żeby nie była już sprostowana przez nikogo. I znowu już idzie pod koniec zabierać głos. Do prowadzącego mówi: nie udzielaj głosu dla Morawieckiego. On o tym wie. Ja mu powiedziałam właśnie w 2003 roku, że ja nie będę ciebie zapraszać, ale przyjść zawsze możesz, bo to jest otwarte moje spotkanie, tylko że nigdy już ciebie nie dopuszczę do głosu. Przyjmij to sobie do wiadomości. I w Krakowie mimo to podchodzi, żeby zabrać głos. Powiedziałam do prowadzącego, nie udzielaj jemu głosu. Tak go tam molestował, aż wreszcie zwrócił się do mnie. Powiedziałam: Kornel, powiedziałam ci, ja jestem konsekwentna. Nie będziesz zabierał głosu. Proszę bardzo, zorganizuj spotkanie, zaproś nas, my chętnie przyjdziemy i wypowiada się. To będzie twoja wypowiedź. Ale tutaj ja zorganizowałam sympozjum i nie może być pod innym kątem ono prowadzone. Także 7 września ubiegłego roku, kiedy było 30-lecie Wolnych Związków Zawodowych w Sejmie, w sali sejmowej, on już przychodzi tak tylko boczkiem patrzył na mnie i wiedział, już nie podchodził, nie prosił o głos. Także tak robią nam dezinformację.
Pani Ani mówiła
I to kto to robi? Nie robi Kiszczak, bo jego by nikt nie słuchał, prawda? Ale robi to Morawiecki, bo utrzymuje się jego autorytet jako opozycjonista, bo rzeczywiście Solidarność Walcząca to była organizacja nieskompromitowana, bo Solidarność jako taka skompromitowana, w tej chwili skontrolowana przez rząd. Zresztą w ogóle zawiesili to Solidarność i powołali inną, innych ludzi, inny statut i inne zarządzenie. Natomiast jeśli chodzi o Solidarność Walczącą, była nieskompromitowana. Zorganizował jubileusz, nie wiem, który to 25-lecie chyba.
pięciolecie, tak.
Ilu miał sponsorów? Ile dostał pieniędzy? 2 dni w Warszawie, 2 dni we Wrocławiu i jeden dzień w Książu na zakończenie. Chodziłam i pytałam cały czas, czy będzie jakieś przygotowanie, jakaś rezolucja. Pamiętaj, że to trzeba zrobić. Musi być dokument, musi być jakaś wypowiedź, jakieś zdanie nasze. Chodził jak błędny rycerz, nie można było się z nim dogadać. Lech Kaczyński przygotował, prezydent Lech Kaczyński przygotował jemu jakieś odznaczenie, nie przyjął, bo on sobie poniżej Białego Orła nie przyjmie. Więc to była naprawdę kompromitacja z jego strony. Natomiast we Wrocławiu przygotował jemu prezydent, nie pamiętam, jak on się nazywa, w każdym razie, tak, z PO, z Platformy, specjalny medal dla niego i Kornel odbiera.
Dutkiewicz.
I to dostaję ten po tygodniu czasu, jak... Przepraszam.
Pani Anno, może teraz o taką kwestię bym zapytał. Słusznie pani powiedziała, że trzeba oczyścić kraj z agentury. Może się podzielę takimi informacjami z artykułu Stanisława Sławomira Cenckiewicza.
Tak.
Napisał taki esej na 25-lecie Solidarności, gdzie stwierdził, że akta ubeckie są bardzo ważne w badaniu historii Solidarności.
Tak.
No i obliczył, że w roku 81 w całym związku było 1800 tajnych współpracowników.
Tam jest ciasto, proszę przyjść. Gdzieś tam w kuchni jest ciasto na talerzu.
Z tego w 81 roku 13 w Krajowej Komisji Porozumiewawczej było. Tak obliczył Sławomir Cenckiewicz. I teraz jeden szczególny chyba dla pani, który się pani bardzo uprzykrzył. Tajny współpracownik Konrad pozbawił pani mandatu w roku 81, tak on przynajmniej pisze, pozbawił żonę Andrzeja Gwiazdy Joannę funkcji rzecznika prasowego MKZ-u.
A tak. Tak.
Czy pani wie, kim jest ten Konrad?
Tak.
Mogłaby pani zapisać nazwisko?
Jerzy Ostrowski, pracownik Stoczni Gdańskiej, studiował wtedy, miał w każdym porze dnia i nocy mógł wejść do MKZ-u. Wtedy myśmy nie wiedzieli, że to jest Konrad. On miał dwa pseudonimy, Konrad i kolega. I to jest właśnie ten. To znaczy na 25-lecie UZZ-u zwrócił się do Borusewicza w drugim dniu obrad, że Borusewicz jego źle tam potraktował. I Borusewicz, ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to jest Konrad. I Borusewicz powiedział, bo nie miałem do pana zaufania. I on nic więcej nie powiedział. A to był właśnie ten. On teraz też występuje chyba we Wrocławiu, czy gdzieś tam. Też Konrad, ale nie wiadomo, czy to jest ten sam Konrad, to po prostu trzeba będzie sprawdzić. Ale teraz już wiem, kto to jest. Pracownik Stoczni Gdańskiej.
Pani Anno,
A takich więcej było jak Konrad.
a po 4 czerwca 89, bo wiem, że nie brała pani udziału w referendum unijnym i mogłaby pani powiedzieć, i w jakich wyborach brała pani udział? Czy w III Rzeczpospolitej chodziła pani na wybory, jakiekolwiek? Prezydenckie, parlamentarne?
Nie.
A na Jana Olszewskiego też nie?
To znaczy ja dopiero wtedy poszłam do wyboru, kiedy startowali Kaczyńscy.
Pierwszy raz, tak?
Tak.
Czyli jak były wybory w 90, to jak Kaczyński, to dwa...
To który to był rok? 95.
Ale jak był 95 rok, 1995 i Jan Olszewski startował, była pani?
To wtedy ja dla mnie to było takie credo Andrzeja Gwiazdy, który powiedział, jeżeli masz, bo pytali jego, czy chodzić na głosowanie. I Andrzej Gwiazda odpowiedział, jeżeli masz kandydata Do któremu możesz zaufać, możesz powiedzieć nie tylko klucz od mieszkania, ale swój portfel z pensją czy z emeryturą, to idź i oddaj na niego głos. Nie tłumacz się, że jest daleko, czy zimno, czy deszcz pada. Masz pójść i oddać głos. Jeżeli nie masz takiego kandydata, to odpowiedz sobie sam. A ja dodawałam, pies, który nie ma na kogo, to nie szczeka. Dlatego szanujmy swój głos i to była moja zasada. Dopiero kiedy właśnie startowali Kaczyńscy, Olszewski, to są ludzie, do których ja mam pełne zaufanie i dlatego ja wtedy dopiero brałam.